Rok 2021. Na tym kanale było wszystko. Była akcja. Dramat.
30 lat mam. Ała, ała.
Śmieszne żarty.
Cik, orzełka, płotek, bakłażan, brzoskwinka.
Nieśmieszne żarty.
Esa! Esa!
Suspens.
Moja dziewczyna patrzy często w oczy me.
Sport.
Kamil Durczok 2,6, najlepszy rezultat kwalifikacji.
Emocje.
Amazing! Zajebisty seksistowski pomysł, Ania!
YouTuberzy.
Słuchajcie, tu są wasze pokoje, tu możecie odpocząć.
Piosenkarze. Sportowcy.
Chińczyk numer 1 przy piłce, podaje do Chińczyka numer 2, Chińczyk numer 3, rzuca, kosz, przegrywamy, odpadamy z turnieju. No, piłka robiona w Chinach to wpadła.
Ale przede wszystkim byliście wy. Może nie od początku. Znaczy, część was była od początku, a część doszła wraz z upływem miesięcy. Doszliście z różnych przyczyn, ale chcę wierzyć, że najważniejszą przyczyną, co łączy, to po prostu zamiłowanie do chorego poczucia humoru. Rok zaczęliśmy od Quebo śpiewającym o sporcie i od Makłowicza robiącego ptaka, kończąc na świątecznej przygodzie Masnego Bena, jak i Gawrylach, ale bez muzyki.
Lemon Peach.
Udało zrobić się dwie fajne serie, chociaż jedna jeszcze jest nieskończona, czyli Władca Diamenta i Gwiezdne Dramy. Tak, dla wszystkich, którzy czekają, to trzeci odcinek będzie w styczniu, obiecuję. Była fajna seria o euro. Jeśli nadal jeszcze nie wiecie i nie czytaliście Karty Społeczność, to powstał drugi kanał, tylko dla takich przeróbek właśnie sportowych. Dzieli nas piłka, na którym właśnie publikuję również filmiki tylko o sporcie. Pytacie, dlaczego powstał drugi kanał? Z dwóch przyczyn tak naprawdę. Pierwszą przyczyną jest to, by odciążyć trochę główny kanał Kaszanki, żeby nie wrzucać co chwilę jakiegoś innego filmu, rzucać was od ściany do ściany nieraz z tematyką. A druga przyczyna to tak naprawdę sam algorytm. Nieraz jak publikowałem coś na kanale Kashanka, dobrze dla tego filmiku byłoby, gdybym odczekał 4, 5, 6 dni, byście spokojnie mogli go obejrzeć. Natomiast publikując od razu na przykład następnego dnia coś ze sportu i też na kanale Kashanka, było to z niekorzyścią dla tego filmiku wcześniej. Dlatego pomyślałem sobie, że stworzę drugi kanał oddzielnie, by móc nieraz z dnia na dzień publikować filmik i na Kaszance, i Dzieli nas piłka, tak żeby każdy widz na tym kanale był zadowolony. Bo wiem, że wielu z was jest tu tylko dlatego, bo lubi serię bez muzyki, tu jesteście, bo lubicie sport, niektórzy też jesteście tylko, bo lubicie memy, a niektórzy jesteście tylko, bo lubicie jakieś dłuższe serie. Natomiast ja jestem szczęśliwy, że w ogóle tu jesteście, że oglądacie te filmy, że wam się podobają. Czytam wasze komentarze, czytam większość komentarzy, żeby nie powiedzieć, że wszystkie komentarze. Staram się wam odpowiadać na większość komentarzy, jakieś fajne, ciekawe pytania. Zawsze jestem, a jak nie jestem w komentarzach, to zawsze możecie mnie znaleźć czy na Instagramie, czy na Twitterze. Ten rok był dla mnie niesamowity z uwagi na niektóre filmiki, które powstały. Young Leosia, szklanki bez muzyki, głos idealnie podłożyła Iza, gdzie pomyliła się i powiedziała, że cały kraj jara się moją pipką. I mówi, poprawmy to, poprawmy. Mówię, nie, zostaw to, to jest idealne, zostawmy tą pipkę. I tak zostało. Były lody ekipy, była ekipa bez muzyki i było wszystko od ekipy. Z kotem o imieniu w filmie Wersow, tak naprawdę ten kot miał na imię Kleo. Miał, bo niestety Kleo podczas prostego zabiegu została podana narkozie, z której niestety się już nie wybudziła, ale tak to już bywa. Był Mata, Była Kolka, był Squid Game, był też Ludwiczek, ale tak naprawdę to był Oj Wojtek, bo poznałem się z Oj Wojtkiem najpierw na Instagramie, a później on powiedział, tak jak w swoim filmie dokumentalnym, zwrócił się do mnie z zapytaniem, czy byłbym chętny wypromować kogoś takiego jak Ludwiczek. Zobaczyłem materiały i mówię, nie ma problemu. Chłopak jest zabawny, zabawny content, mogę zrobić kompilację. Miałem wątpliwości, bo ja kompilacji już dawno nie robiłem, nie chciałem tego robić też na kanale, wolę tworzyć od początku nowe, świeże w miarę filmy, ale fajnie poszło, fajnie przyjęliście Ludwiczka i poszło w jakiś sposób trochę też to wiralnie, bo inni zaczęli ten filmik oglądać na swoich live streamach. Ludwiczek się rozrósł, dosłownie i w przenośni, a później na którymś z fejmów spotkałem się po prostu z Wojtkiem i Ludwiczkiem i żeśmy sobie pogadali. W ogóle to był rok taki, gdzie stwierdziłem, że warto byłoby poznać niektóre osoby, o których robię filmiki. I tak poznałem właśnie Wibrosów, tak poznałem Sylwestra, tak poznałem Nitro, poznałem się z Michałem, Ulfikiem, Maćkiem, czyli zwykłym kibicem, Czajnikiem, Ostrym, Justkiem Freestyle. Wszystko to naprawdę są zajebiste osoby. Oczywiście Sylwek, jak to Sylwek, miał swoją teorię, ale hej, któż z nas nie ma swoich teorii, nie? Co w przyszłym roku? Na pewno seria bez muzyki, na pewno dokończymy Gwiezdne Dramy, na pewno będziemy robić sobie swoje memy. Sport, nadzieli nas piłka, to na pewno będzie, bo będą ciekawe rzeczy się działy jeszcze. Przecież będą baraże, za chwilę będzie nowy selekcjoner, oj, będzie się działo. Chciałbym wrócić do przeróbek wywiadów, jak na przykład ta z Wersow. Zrobiłem jeden filmik typu trochę commentary, ale tylko dlatego, że wróciłem po prostu po operacji kolana prosto i usiadłem przed komputerem sobie i zrobiłem o tym śpiulkolocie filmik. W tle pograłem sobie Formułę 1 i tak dostałem zjeby, że słabo jeżdżę. <laughs> No słabo jeżdżę. Ja to sobie tam tylko gram od czasu do czasu w to wszystko, więc ja nie mam nawet czasu, żeby być lepszym w Formułę 1. Bardzo lubię Formułę 1. Oglądam wszystkie wyścigi, interesuję się Formułą 1, ale no jeżdżę jak jeżdżę, no słabo jeżdżę. Natomiast nie planuję robić żadnych serii typu właśnie komentary. Chyba że raz, nie wiem, na pół roku wejdzie jakiś film, temat właściwie, gdzie rzeczywiście będzie to temat ważny dla mnie i będę chciał się podzielić jakąś swoją opinią, to wtedy to zrobię. Natomiast nie będzie to na stałe, pieprzyć to. Chcę wymyślić też nową serię, której do końca na polskim YouTubie też jeszcze nie było, dlatego mam nadzieję, że wypali, że będzie to interesujące i zabawne, bo prawda jest taka, że jesteśmy tu, by się trochę pośmiać. Uwielbiam was, uwielbiam was czytać, uwielbiam wasze komentarze, waszą reakcję, dla mnie to jest bardzo ważne. Jak tworzę film, to raczej myślę o sobie i o tym, czy mnie to będzie rozbawiało, natomiast kiedy czytam później waszą reakcję na danym filmie, co was rozśmieszyło, jaka sytuacja, jakie słowa, zawsze dla mnie to jest bardzo ciekawe, bardzo interesujące, zawsze bardzo się cieszę. Również interesują mnie wasze negatywne opinie, wszelkiego rodzaju krytyka, co mogłoby być, co się mogłoby zmienić, czego nie rób, weź to zostaw. To jest zawsze dla mnie informacja też o tym, jak wy to czujecie, jak wy się z tym identyfikujecie i co o tym myślicie. Za wszystkie lajki, komentarze, wyświetlenia, informacje od was bardzo serdecznie wam dziękuję. Dziękuję, że tu jesteście, że chcecie zawsze poświęcić te swoje 2,5-3 minutki, żeby obejrzeć mój shit content.
To mimo wszystko jest dla mnie ważne. Życzę wam wszystkiego dobrego w nowym roku i mam nadzieję, że dla każdego z was ten nowy rok będzie jeszcze lepszy niż poprzedni. No musi być lepszy, nie? A, i jeszcze najważniejsza informacja. Na dniach na tym kanale będzie zajebisty projekt pod tytułem Polski YouTube Rewind 2021. Ja, Bartek Memiarz, kanał Algorytm i Ambience znowu, tak jak w zeszłym roku, stworzyliśmy Polski YouTube Rewind. W zeszłym roku był na kanale Dominika Bossa, w tym roku wchodzi na mój kanał w całości. Całe YouTube Rewind. Absolutnie projekt, który wymiata inne projekty. Takiego YouTube Rewind nie było nigdzie na polskim YouTubie. Zeszłoroczny to już był sukces. W tym roku uważam, że wyszedł nam jeszcze lepiej. Mało tego, dograły nam się takie kurde sławy polskiego YouTube'a, jak Patec, jak Gimper, jak Konopski, jak Ludwiczek, kanał Aferki, Pokój Wytrzeźwień, Czajnik, Łopanie i wielu, wielu innych jeszcze. Zachęcam Was, teraz specjalnie dla Was mały teaser, mały trailer do tego YouTube Rewind całego, a za kilka dni już wjedzie w całości piękny filmik. Pozdrawiam Was.